Ile razy mówiłeś sobie, zrobię to jutro, a jutro nigdy nie nadchodzi. Przestań odkładać, bo jutro może być już za późno. Posłuchaj, ciągle scrollujesz, odkładasz na później, specjalnie kładziesz się później spać, chcesz poznać, jak to zmienić? Odkładanie nie jest tylko zwykłym lenistwem. To mechanizm obronny twojego mózgu. Wybiera szybkie przyjemności, żeby uciec od dyskomfortu, ale za tę chwilę ulgi płacisz godzinami stresu. Nawyk przekładania na jutro rzeczy, które mógłbyś zrobić dzisiaj. Dlaczego tak wielu z nas to wpada w pułapkę i jak można ją przełamać? W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie są psychologiczne i praktyczne powody odkładania oraz sprawdzone sposoby na ich pokonanie. Podzielę się także sposobami, które pomogą Ci przeciwdziałać efektywnie i unikać typowych pułapek. Jestem Paweł, witam na kanale Ten Ruch. Zaczynajmy! Prokrastynacja jest to określenie na odkładanie ważnych zadań mimo świadomości, że może to prowadzić do negatywnych konsekwencji. Znam to uczucie bardzo dobrze i wiem, jak trudno jest się z nim zmierzyć. Razem zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje i jak możemy sobie z tym poradzić. Przedstawię główne powody, dlaczego tak robimy. Jednym z nich jest niska samoocena. Niska samoocena to może być bardzo silny czynnik odkładania na później. Jest zbudowana z tak głębokiego czynnika, że wpadamy w spiralę myśli, że nie jesteśmy wystarczająco kompetentni. Wmawiamy sami sobie, że nie jesteśmy poradzić sobie z danym zadaniem i nasz najgorszy krytyk, czyli wewnętrzny krytyk, mówi nam, że nie warto podejmować żadnych działań, ponieważ i tak nam się nie uda osiągnąć pożądanego rezultatu. Zamiast działać, wpadamy w spiralę samowinienia i niechęci do rozpoczęcia czegokolwiek. Często prokrastynacja też wynika z lęku przed porażką. Czasami ten lęk jest tak silny, że nie podejmujemy żadnych działań, ponieważ boimy się, że nasze wysiłki nie przyniosą oczekiwanego rezultatu. I w toku perfekcjonizmu staje się to pułapką. Wszystko, żeby było idealnie, ale boimy się, że nie będziemy w stanie spełnić własnych zbyt wygórowanych oczekiwań. I wtedy stajemy wówczas przed sposobem na unikanie tego roz- rozczarowania i trzeba umieć pokonać ten nasz wewnętrzny perfekcjonizm. Poczucie choć trochę kontroli nad własnym czasem to zjawisko odwetowej prokrastynacji, snu. Polega na tym, że ludzie bardzo zajęci w ciągu dnia odkładają moment pójścia spać. Osoby podejmujące takie zachowanie są w pełni świadome, że może to prowadzić do negatywnych konsekwencji, na przykład zmęczenia następnego dnia, ale i tak decydujemy się na takie zachowanie. Dla niektórych z osób te godziny odzyskane dzięki odłożeniu snu na później mogą być jedynym czasem, który pozwala im się skupić na rozrywkach i przyjemnościach. W tym przypadku odkładania na później ewidentnym problemem jest brak balansu w harmonogramie dnia. Musimy umieć znaleźć czas wcześniej, żeby na relaks i przyjemności, a nie zrzucać to na późne godziny nocne.
Jak skutecznie walczyć z prokrastynacją? Po pierwsze, musisz zrozumieć swoje nawyki. Pierwszym krokiem jest w ogóle świadomość, że istnieje taki problem i chcieć go zmienić. Jeśli nie lubisz notować, spróbuj poświęcić chociaż kilka chwil na refleksję, na przykład podczas spaceru lub jakiejś przerwy. Zastanów się nad tym, co cię powstrzymywało przed tym działaniem, jak się wtedy czułeś. Choć nawet krótka chwila świadomego zastanowienia może ci pomóc zrozumieć swoje nawyki i rozpocząć zmiany. Podziel też na mniejsze kroki. Jeśli masz duże lub złożone zadanie, które sprawia, że czujesz się zablokowany lub przytłoczony, podziel je na mniejsze, wykonywalne części. Duży projekt może przypominać wyprawę w nieznane, ale kiedy jednak podzielisz całość na małe etapy, przerażająca droga okazuje się zorganizowaną podróżą. Zadania powinny być na tyle małe, żeby móc określić oczekiwany wynik i czas, jaki ci zajmą. Przydatny jest partner w produktywności. Posiadanie osoby, która cię obserwuje, twoje postępy często stanowi niesamowite uzupełnienie brakującej motywacji do rozpoczęcia projektu i utrzymywania działania. Podejmij takie zobowiązanie wobec swojego partnera, przyjaciela lub współpracownika. Opowiedz o swoim celu, planie zrealizowania go. Idealnie, jeśli ci się uda znaleźć taką osobę, która jest, podzieli się z tobą twoimi zamierzeniami, bądź moglibyście się wzajemnie wspierać i motywować. Nudne lub żmudne zadanie może nie stymulować twojego mózgu na tyle, abyś chciał podjąć działanie. Jak możesz to zmienić, to nudne zadanie w bardziej interesujące? Dodaj atrakcyjne elementy, na przykład wykonując zadanie, jeżeli możesz, to słuchaj ulubionej muzyki. Spróbuj zrobić coś inaczej niż zwykle. Często najnudniejsze wydają nam się zadania powtarzalne, ale nudę możemy przegonić, wprowadzając odrobinę nowości. Podsumowywując, bez względu na to, jak dobrze jesteś zorganizowany, prawdopodobnie nieraz w życiu zmarnowałeś całe godziny, na przykład na oglądanie telewizji, mediów społecznościowych czy zakupów online, podczas kiedy powinieneś spędzić ten czas na jakimś projekcie lub innej formie rozwoju. Choćby odkładanie na później zdarza się każdemu, ważne jest, aby zwrócić na to uwagę i zmierzyć się z jej przyczynami. Zbyt często odwlekanie może prowadzić do pogłębienia lęków, a także wielu negatywnych skutków, na przykład nadmiernego stresu, braku relaksu, gorszego wykonywania zadań. Dziękuję za uwagę i zachęcam do pisania komentarzy. Chętnym polecam kliknąć subskrybuj i dziękuję, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku. Czołem, cześć!